Bursa 18. Zaproszenie.
This November, there will be an event that you cannot miss, brother.
Tego listopada tam będzie wydarzenie, co go nie możesz przegapić, braciszku. Ten listopad, sam koniec tego listopada będzie końcem, w którym odbędzie się 18.
This November, the very end of November, there will be the 18th Bursa, brother, in Włocławek, in Bursa Szkolna, brother.
Bursa, braciszku. We Włocławku, w bursie szkolnej, w sam ostatni weekend listopada będą to dni bursy.
The very last weekend of November will be one of the Bursa.
Tam będzie niedzielne granie, tam będzie turniejowe granie, tam będą pieniężne mecze.
There will be casuals, there will be tournaments, brother. There will be money matches. Snake versus Kejim.
Oślizgły Mati kontra mocny Arti, ciężarówka z Mrocznego Chełma przeciw Matiemu Maczudze.
Van der Kolm versus Mace. This event, brother, is one you will not miss.
Oto wydarzenie, braciszku, którego nie opuścisz.
This is Bursa.
Oto Bursa.